Jeżeli regularnie zastanawiasz się, dlaczego w Twoim życiu pewne efekty są niepowtarzalne, jeżeli chcesz zrealizować coś od dawna i chcesz mieć do tego większą ochotę, siłę, moc sprawczą, no i generalnie jeżeli chcesz na przestrzeni czasu być o wiele bardziej skuteczną osobą, ale nie wydając więcej siły, czyli mniej pracować, mniej się męczyć, a mieć większe efekty, to możliwe, że zainteresuje Cię podpowiedź, jak to zrobić. Magiczne narzędzie wygląda w ten sposób. Potocznie mówi się o tym długopis. Potrzebujesz do tego albo takie narzędzie, albo takie. Potocznie nazywa się to dziennik. W moim przypadku jest to dziennik behawioralny, który od 2017 stworzyłem, który kwartał po kwartale w innej wersji możesz pracować nad sobą, możesz się rozwijać. Do każdego z tych dzienników jest od groma szkoleń. I teraz jest bardzo ważna informacja dla Ciebie, ponieważ tylko przez kolejne 72 godziny może nam się uda utrzymać jeszcze wszystkie bonusy. Na pewno od poniedziałku rano połowa bonusów, czyli połowa szkoleń znika, a zostało, precyzyjnie mówiąc, 17 na stanie sztuk potrójnych, czyli kwartał, ale każdy miesiąc w osobnym zeszycie i 114 pojedynczych. Oczywiście nielimitowana wersja elektroniczna PDF, którą możesz pobrać, zanieść do drukarni, wydrukować albo używać na jakimś tablecie, iPadzie i rysiku. Tak czy inaczej, dziennik jest jednym z najmocniejszych narzędzi, które mówią wszyscy geniusze, miliarderzy, modelki, sławy, gwiazdy i również ludzie, którzy walczą z nałogami, z problemami, zagubieni w życiu. Zarówno lewa, jak i prawa strona mówi to samo i potwierdza to ogromna ilość badań. Jeżeli będziesz zapisywać to, co masz w głowie, będziesz przelewać myśli na papier, twoje życie będzie bardziej poukładane. Będziesz mieć nad nim większą kontrolę. A jeżeli będziesz to zapisywać według mojego dziennika behawioralnego, to poza tym wszystkim nauczysz się ogromnej ilości nowych mentalnych wzorców, mentalne frame'y, podpowiedzi, coachingowe pytania, szkolenia, które są dołączone. To wszystko sprawi, że w naprawdę najmniejszej możliwej inwestycji kilku złotych dziennie jesteś w stanie miesiąc po miesiącu, kwartał po kwartale się rozwijać. Jeżeli brzmi to dla Ciebie interesująco, przejdź na naszą stronę i złap jeden z ostatnich dzienników. Pozdrawiam, Michał Kołcz, Majk Wawrzyniak.